Labryga albo Kubiszyn. Ja tam wychodzę się bić od pierwszej rundy, od pierwszej sekundy, ja mam jak tam ze mną będzie, idę kogoś skrzywdzić, a nie wygrać turniej, kurwa.
Lipy nie będzie.
Z Denisem Załęckim bym chciał walkę pierwszą.
Kto by to nie był, to wjeżdżam i rozjeżdżam.
Na zdrowie!
Siemano, wyszedłem na spacer z psem, przy okazji okazało się, że muszę poprowadzić eliminator, tak więc jesteśmy w Stream Online. Wszyscy mają spinę z Denisem Załęckim i ogólnie będziemy robić eliminator w formie debatki zajebanej. Chodźcie.
Ty, a widziałeś złoto?
Jak na zdjęciach wygląda.
Zostaw to. <laughs> Już, napatrzyłeś się. Jak mordo forma?
Startowa.
Startowa?
Tak, no.
Z kim chciałbyś się w pierwszej walce zmierzyć?
Nie ma tutaj takiej osoby, kto będzie, z tym będę się bił, nie?
A myślałeś tak o finale, jakbyś się znalazł w finale z kim, ewentualnie z tego zestawienia, kto tam jest, z kim mógłbyś ewentualnie walczyć?
Zależy też, jak drabinka się ułoży, jest to wiesz, to jest K1, my jesteśmy z boksu, wywodzimy się, także co będzie, no, to jest waga ciężka, tu jeden cios może przeważyć. Czas pokaże, co będzie, nie?
Coś wiemy o tym.
No.
Waga ciężka.
Vlog na Fejma?
No, vlog na Fejma, mordo. Powiedz mi, Diego, jak forma?
Jak widać, siła, masa!
Jak patrzę na tą drabinkę, jest bardzo dużo fajnych zawodników i z kim byś chciał się w pierwszej walce zmierzyć?
Kurczę, szczerze powiedziawszy, bez różnicy, ja wjeżdżam w turniej i muszę pokonać każdego, nie?
Kurwa, o to Diego pogadamy. To będzie mocno. A wiesz, że ten? Że Tazi wygrał turniej?
A ty nie widziałeś o tym? Ładnie, co mnie pomówili? O kurde, gorący, ale ten gościu faktycznie miał podobny głos jak ja.
No, ale powiem ci, że jak oglądałem na początku, też myślałem, że mściwy i dopiero Boxdel mi powiedział, że to nie ty byłeś.
Ale jak stary, przecież tam nawet widać twarz było tego typa, który to mówił, nie?
No takim urywkiem, ale no
ale najgorsze było to, że te portale, które pisały artykuły, no bo to oni to tak, wiesz, napędzili najbardziej. No to stary, jak oni piszą artykuły i nic nie weryfikują. Ja do nich dzwonię i się pytam, dlaczego tak napisaliście? O, bo tam kilka osób napisało w komentarzu na Twitterze, że to ty. Ja mówię, stary, a gdyby napisali, że nie wiem, że to ja sfałszowałem wybory, no to też by się tak napisali, nie?
No tak, ale to widzisz, tak samo pisali, że to ty, tak samo pisali, że to ustawka, a dobrze, no nie wiem, osoby, które znają Siwego, czy w ogóle tak znają bliżej sytuację, dobrze wiedzą, że to nie była ustawka, nie?
Dużo ludzi dalej myśli, że to ja.
No.
Bo wiesz, bo jakieś te sprostowania, stary, to czyta 10% osób. Afery wszyscy oglądają, nie?
A jeszcze ja podkręciłem.
Jeszcze ten podkręcił.
No właśnie.
Ja walki szukam.
To jest ten właśnie, ten co podkręca.
Ja łatwej walki szukam, bo mi tylko trudne proponują.
Podkręcacz, podkręcacz. Siemanko, Tomasz Sarara jest. Dobra, to takie szybkie pytania, Tomek, tak jak zadaję tu niektórym.
Ja mam pierwsze pytanie, lepiej pod koszulkę, pod spodem czy bez?
W sensie?
Koszula.
Koszula, koszulka.
Nie, koszulkę pod koszulę mieć pod spodem czy nie?
Jest zajebiście.
No i zajebiście. No.
Jest zajebiście.
Słucham teraz ciebie.
Tomek, powiedz mi, jak forma w ogóle i z kim byś się zmierzył chętnie w pierwszej walce tutaj?
Mówię, nie przychodzę tutaj jako ramka do obrazków. Chciałem być takim głównym obrazem i chcę wygrać, a skoro chcę wygrać, to nie mogę się bać nikogo. Bałem się samego siebie, a przestałem się bać.
No dobra, załóżmy Tomek Sarara trafia do finału i z kim by się zmierzył w tym finale? Kto jest twoim faworytem jakby z tej drugiej części zawodników?
Wymienię może kilka osób, które tak naprawdę mają być prawo faworytami.
Mhm.
No i myślę, że jest to Mateusz Kubiszyn, myślę, że jest to Denis Labryga, myślę, że spore szanse może mieć Daniel Omielańczuk. Sport, sporty walki, waga ciężka, różne scenariusze pisały i wiadomo, że nawet ten zawodnik, który jest na papierze najniżej notowany, może zrobić spore zaskoczenie. I mam nadzieję również, że ja.
Co, fajne?
Z tej połowy zrobię łańcuch, a z tej połowy zawieszkę.
Diego. No dobra, Gleba powiedział, że jak wygra złoto, to zrobi z tego łańcuch i zawieszkę. A co ty byś zrobił z tym złotem? Zainwestujesz?
Inwestycja, inwestycja. Wiesz co, ja już nauczyłem się, powiedzmy, rozporządzać, nazwijmy to swoim majątkiem i jak to się mówi, dzielę na 10 części, z czego jedna część idzie po prostu na rozwalenie, a i trzy kolejne części dzielę to wszystko, no te 9 ostatnich części dzielę na 3, inwestycja w jedną, w drugą, w trzecią część i tyle, nie?
Mhm. Mhm.
Już teraz troszeczkę inaczej działam. Kiedyś bym rozwalił połowę, połowę może bym gdzieś zainwestował. Teraz staram się robić to mądrze, żeby to owocowało w przyszłości.
Czyli dojrzałeś do tego, żeby mieć pieniądze.
Tak. No kurczę, już prawie 34 lata na karku, także 6 dni po turnieju skończę 34 lata, więc idealny prezent na urodziny, co?
No idealny prezencik, idealny prezencik. <laughs> Klasyczne pytanie daję do wszystkich chłopaków. Na co to przeznaczysz? Albo...
Złoto, czy złoto przełożone na pieniądze w dzisiejszych czasach, finalnie to ma być takie stabilizacja i bezpieczeństwo dla całej mojej familii na przyszłość. Nie ukrywam, że ja naprawdę od lat pcham wózek zwany życiem, mimo wcale lekki nie jest, a przy okazji może będzie trochę cięższy, ale automatycznie cięższy o złoto, ale lżejszy w przenośni.
Kurde, deszczyk złapał. Rozgrzewka jest już przed twoim. Także wiesz, lipy nie będzie. Ah!
Moim zdaniem do turnieju nie wejdzie Tomek Sarara, tak mi się wydaje.
Dziękuję.
Chociaż ma wielu kibiców, ale spośród tej dziesiątki to Sarara Omielańczuk jest tak ten. Chociaż dzisiaj dzień ojca. Tomek ma córkę, która ma tam jakieś problemy zdrowotne i tak dalej, to ludzie też mogą go wybrać tak po prostu dla jego misji, nie? Kurde, ciężko powiedzieć. Wiem, że na pewno Załęcki i Labryga przejdą.
Are you sure about that?
Mimo dużego hejtu na Załęckiego, to pamiętajcie, że ma też ogromny fanbase, nie?
Nie ma to żadnego znaczenia. Bańka do zgarnięcia w złocie i oto grają zawodnicy Fame 26. Oglądajcie to.
Tam będzie to pracowało z roku na rok, jako inwestycja będzie, na pewno tego nie sprzedam.
Na zdrowie! <laughs> Nie masz zawinąć od razu.
Co to kurwa jest? Myślałem, że będzie więcej. <laughs> Wyjebane.
No dobra, a jak wygrasz, to co zrobisz z tym złotem?
Zainwestuję w mieszkanie kolejne.
Zainwestuję.
Tylko.
Bo Gleba powiedział, że łańcuch zrobi.
Ja nie przepierdalam, nie przepierdalam. O, może to i to.
<laughs> Chuj. Powiedz nam, co zrobisz z tym złotem, jak to wygrasz?
Co zrobię? Dobrze zainwestuję.
No dobra, a tak już poza tym złotem. Walka turniejowa pierwsza. Z kim byś się w pierwszej walce zmierzył?
Pierwsza walka.
Pierwsza walka.
Pierwsza walka z Denisem Załęckim chciał walkę pierwszą. Ze względu na to, że powiedział, że mam kwadratową stójkę i trochę się poczułem urażony. Nie trochę, ale mocno i dlatego jestem nastawiony niesamowicie na niego.
What you gonna do with this? Sell it, sell it. <laughs> Pierwsza walka, z kim chcesz się zmierzyć?
Może być Labryga, może być Kubiszyn. Obojętnie.
Dobra, a finał?
Labryga albo Kubiszyn.
Czyli też.
<laughs> Także tu albo ten. Tu dwóch faworytów myślę, także myślę, że z tym i z tym będzie dobra walka.
Czyli proste. Jak forma?
Dobra forma. Także ja się na 111, ale na 108, 107 zjadę.
Ile na wadze?
Ważyłem już 117, 118, więc musiałem zjechać, bo robiłem teraz siłę pod siłownię, potem ma zapasy. Mieliśmy się bić pod koniec września, więc trochę terminowo chujowo, ale nie ma co płakać. Ja tam wychodzę się bić od pierwszej rundy, od pierwszej sekundy, ja mam wyjebane, jak tam tlenowo będzie. Idę kogoś skrzywdzić, a nie wygrać turniej, kurwa. Jak będzie Labryga czy Kubiszyn, idę ich skrzywdzić, zresztą mogę się punktować.
Siema, siema.
Dobra, proste pytanie, bo od razu.
Dawaj.
Z kim się widzisz w finale?
Z samym sobą.
No jak z samym sobą?
Kto by to nie był, to wjeżdżam i rozjeżdżam.
Czyli tak jak podejrzewałem, Denis powie to.
To wtedy się odpala.